Mój własny wiersz do prezydenta Ukrainy Władimira Zelemskiego. Kiedyś byłeś kabareciarzem, tańczyłeś w lateksie. Tak bardzo się śmiałeś, lecz teraz się nie śmiejesz, gdy twoją Ukrainę Rosjanie ci zabierają, waszą małą ojczyznę. Kiedyś byłeś aktorem, ponoć dobry z ciebie prawnik. Twarzą w twarz z wrogiem, z bronią idziesz walczyć. Gdzie teraz płynie krew, słyszysz dziecięcy płacz. Ty dobrze o tym wiesz, że to już nie jest film. Teraz jesteś prezydentem, walczysz o swój kraj. Jesteś wielkim bohaterem, choć widać lęk i strach. Walczysz swoimi rodakami, ty się nie ukrywasz, nie przestajesz marzyć, by zniszczyć Putina.